Czerna. Następny przystanek Wilkostów. Przystanek na życzenie. Następny przystanek Wojnowice Główna. Następny przystanek Mrozów Wyzwolenia. Następny przystanek Miękinia Urząd Gminy. Następny przystanek Miękinia Stacja P K P. Następny przystanek Miękinia Urząd Gminy. Następny przystanek Klęka. Przystanek na życzenie. Następny przystanek Białków. Przystanek na życzenie. Następny przystanek Księgienice. Skrzyżowanie Warzyna. Przystanek na życzenie. Następny przystanek Lenartowice przy posesji numer jedenaście A. Przystanek na życzenie. Następny przystanek Prężyce przy posesji numer dwadzieścia dwa. Przystanek na życzenie. Następny przystanek Gosławice. Przejazd P K P. Przystanek na życzenie. Następny przystanek Brzezinka Średzka, Parkowa. Przystanek na życzenie. Następny przystanek Brzezinka Średzka, P K P.